Cześć, witajcie, z tej strony Poprawny Polak, a oto kolejny odcinek z Blitz Survival Games na serwerze Hypixel.net. W dzisiejszym odcinku gramy na mapie Winter. Wezmę sobie tym razem kolejną, idąc od lewej do prawej klasę postaci. Jest to dopiero drugi odcinek, a więc będzie to druga moja klasa postaci. Przypomnę, że odcinki te są naprawdę krótkie. A poczekajcie, teraz zajmijmy się tym. Okej, mamy klasę postaci Meatmaster. Okej, czyli dostanę swoje przedmioty, tego wcześniej nie przeczytałem, 60 sekund po rozpoczęciu gry. Przedmioty przynależne mi, znaczy przedmioty, które mi się będą należały ze względu na moją klasę postaci. Okej, a więc już wiem trochę, jak to działa. Wiem też, że, znaczy o ile tutaj jest tak samo jak na tamtej mapie, jak w tamtej grze, będziemy coraz szybsi z czasem, jak kolejni członkowie gry, znaczy kolejni gracze będą ginąć, my będziemy biegać coraz szybciej. No i muszę wam powiedzieć, przypomnieć, że... Czemu ktoś zginął? O co chodzi? Może po prostu ludzie wychodzą, chociaż nie rozumiem, co się dzieje. Okej, a więc co chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć, że odcinki będą krótkie. W każdym odcinku będzie jedna gra. W związku z czym będą one często się pojawiały. A teraz ruszmy do boju, do skrzyni. Super, udało się. Hopsa, hopsa, super. Okej, a więc mamy topór, mamy jakieś nagolenniki, mamy kurczaka, no coś tam mamy, prawda? Zginęła już kolejna <laughs> osoba. Nie mogłem się zdecydować, jak to chcę powiedzieć. Stąd moje wahanie, powiedzmy. Chociaż wahanie to jest generalnie to, że nie mogłem się zdecydować. Dobra, koniec gadania koniec rozkmin na temat tego, czy coś dobrze powiedziałem, czy nie. Teraz mamy ważniejsze sprawy na głowie, takie jak przeżycie. W związku z czym zobaczmy, czy ktoś za nami biegnie. Nie, tam ktoś był po prawej stronie trochę, ale już go nie widzę. O, dostałem chyba kolejne, te czy wszyscy są teraz jeszcze szybsi, więc fajnie. No i teraz w ogóle załóżmy sobie tą zbroję. Te zbroje, no wiele powiedziane, no nagolenniki. Weźmy sobie topór w dłoń, przenieśmy sobie kurczaka na trzecie pole. O, i teraz za chwilę dostanę przedmioty od tego Meatmastera. O, a tu jest skrzynia, super. Dobra, fajnie, więc co mamy? Mamy spawn świni. Mamy jakiś zaklęty... Nie wiem, czemu ten miecz jest zaklęty. Może po prostu nawet nie zauważyłem, że wziąłem... A nie, sorry, sorry. Ten miecz zaklęty dostałem właśnie, właśnie teraz z Meatmasterem. Tak samo jak to mięso. Okej, a więc mam trochę jedzenia. Z głodu nie umrę. Zespawnuję sobie świnię. Zabiję ją kamiennym mieczem. Zdobędę jedzenie, super. O, tam jest jakiś gracz, nie wiem, czy mnie widzi. Nie wiem też, co mi daje ten drewniany miecz. Ale na wszelki wypadek użyję chwilowo kamiennego.
Tak, teraz nie będę nic mówił, ponieważ jestem engaged in a fight. Okej, zabiłem go, super, mamy rzeczy i tym razem nie będę popełniał błędów w przeszłości, czy też powtarzał ich. I od razu zobaczę, co też udało mi się zdobyć. No nic, nic, nic ponadto, nic bardzo ciekawego. Meatmaster, jak widzimy, daje nam tak naprawdę jedzenie, plus ten taki śmieszny miecz, który nadal nie wiem, czym się O matko boska, ten gościu ma konia. To jest pewnie Knight. I w ogóle wygląda na jakiegoś super, super OP. Ma jakąś kozacką zbroję i zabił mnie właśnie dwoma ciosami. No okej, <laughs> a więc to by było na tyle. Nie przeżyłem spotkania z tym typem. Krobis 98. No i cóż, no nie będę tutaj więcej stękał i mówił ponieważ nie mam już nic więcej do dodania. Zginąłem. Przetestowałem zestaw Meatmaster, to za wiele powiedziane, ponieważ nadal nie wiem, co ten miecz tak naprawdę dawał. Znaczy jaki był specjalny efekt tego miecza. Natomiast to nie zmienia faktu, że obejrzałem sobie mapę, zaliczyłem kolejną rozgrywkę, przeżyłem, powiedzmy, nie wiem, mniej więcej w połowie graczy, zginąłem, wiecie, o co mi chodzi, zginąłem mniej więcej jako 12. gracz. No dobra, a więc to było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Spotkamy się już niebawem w kolejnym z tej serii, albo w jakimś innym filmiku na YouTube. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, oglądajcie. Pozdrawiam was wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie i do usłyszenia przy najbliższej okazji. PS, dostałem piątkę z matmy, fajnie. Cześć.